Jak co roku przygotowaliśmy Drift Taxi, przygotowaliśmy, właśnie trwają pokazy cięcia aut przez OSP z Machnacza. Mamy też naukę jazdy, tak zwaną Elkę. Każdy może wsiąść, spróbować przejść taki przykładowy egzamin na prawo jazdy kategorii B. Mamy też nowość w tym roku, mini czołg. Jeden, jedyny w całej Polsce. Pan, który go skonstruował, przyjechał do nas, można się przejechać za sterami takiego mini czołgu. Mamy koło gospodyń wiejskich, mamy ciasta, żurek. Z roku na rok frekwencja jest coraz większa. Na dzień dzisiejszy, na tą godzinę już mamy rekord sprzedaży biletów, bo każdy przejazd na Drift Taxi jest u nas zapisany. Mamy już rekordową liczbę osób, które się przejechały takim driftowozem. Idziemy na rekord, jeżeli chodzi o kwotę w puszce.
Jak co roku właściwie, dlatego że ja to po prostu lubię. To znaczy z jednej strony lubię pomagać i nie tylko przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale to od właściwie dzieciaka przy WOŚP-ie uczestniczyłem. A poza tym to jest zawsze okazja do spotkania się z mieszkańcami Włocławka, porozmawiania nie tylko o pomaganiu, nie tylko o orkiestrze, ale o naszym mieście, co szczególnie bardzo lubię. Bardzo pozytywne, naprawdę. No po pierwsze pogoda, można powiedzieć, że dopisała, nie ma słońca, ale w stosunku do zeszłego roku czy 2 lata temu jest naprawdę bardzo fajnie, a i dużo uśmiechu na ludzkich twarzach, kiedy idziemy z identyfikatorem, z puszką i bardzo chętnie podchodzą, wrzucają tutaj do środka różne pieniążki, i grubsze, i cieńsze, i polskie, i nie tylko polskie, także no bardzo, bardzo dobre przyjęcie.
MotoOrkiestra WOŚP razem ze strażakami z OSP Machnacz pokazujemy pokaz ratownictwa technicznego, w którym to pokazujemy techniki cięcia pojazdów, ewakuacji osób poszkodowanych. Cieszymy się, że przy okazji tego wydarzenia możemy wesprzeć akcję, która cieszy się ogromną popularnością od 32 lat.
Ojejku, fantastycznie jest, jesteśmy tu drugi raz, bo byliśmy wcześniej, jak ci wariaci jeździli. Ojej, niesamowite, niesamowite ten dźwięk, no rewelacja, rewelacja, bardzo fajnie i strażacy teraz pokazy są, także no rewelacyjnie, naprawdę, bardzo nam się podoba. Oczywiście, że tak, jak najbardziej, my jesteśmy, że tak powiem, od samiuśkiego początku, no ja to już te lata mam. Młody tak samo, no dzięki tym sprzętom, tak, no to są badania dzieci, mam dwójkę dzieci, więc oboje korzystali ze sprzętu Wielkiej Orkiestry, także Jurek musi być, musi być.
Mi się najbardziej podobały te auta.
No, bardzo szybko jeździli, no, rewelacyjne. To jest fan motoryzacji, także Naprawdę fajnie, fajna sprawa.
W sumie pierwszy raz coś takiego widzę. Bardzo ciekawe takie, no. Rzadko się takie coś widzi, no bo no, jednak nikt nie jest na co dzień uczestnikiem wypadku, a jednak pokazanie takiego czegoś, ludzie sobie wtedy zdają sprawę, jak to wygląda, jak działa straż pożarna, jakiego sprzętu używają. Ciekawa sprawa. Bardzo fajnie, no nie jest na co dzień takie coś w sumie widoczne. Czy drifty, czy właśnie pokazy straży pożarnej, stoisko z policją, można porozmawiać, zapytać o różne ciekawe rzeczy, się dowiedzieć różnych ciekawych w sumie rzeczy. No ciekawa, ciekawa sprawa.
Z uśmiechem, super, naprawdę, ludzie są pozytywnie nastawieni, żeby pomagać przede wszystkim, bo każdy, jak mówią, jak pytamy się, dlaczego wrzucają, to mówią, że lubią pomagać. No, bo każdy może z nas kiedyś skorzystać z tego aparatu.